Hej, witajcie w kolejnym unboxingu, tym razem coś od HASBRO. Beyblade Burst Turbo, wersja Slingshock. Postanowiłem zaszaleć i kupić coś innego poza Switch Strike'ami, tak? Nie tylko e, przerabianiem e, Takary człowiek żyje, a e, uznałem, że taki dwupak będzie o tyle ciekawy. Albowiem, no po pierwsze, nic z, z wersji Slingshock, Slingshock jeszcze nie posiadam. Po drugie, Fafnir będzie do porównania, jako że mam jego wersję od Takary. Natomiast Ru- Rudr, czy jakoś tak, jest ciekawostką od HASBRO. Tak, HASBRO wydaje swoje własne beje. Ten dysk nie ma swojego odpowiednika Takary, także przy serii Beyblade Burst jest to, są to chyba pierwsze tego typu zagrywki od HASBRO, albowiem wcześniej robili ewentualnie rekolory albo mieszali różne części, które nie występowały w tych zestawieniach w Takarze, natomiast sami niczego nie wymyślali, no chyba że jakieś inne linie typu Bay Wheels albo Bay Warriors. Także zobaczmy, zobaczymy, jak poradzili sobie ze zrobieniem własnego Beyblade'a, zobaczymy, jak poradzili sobie z przerobieniem Takary i o co chodzi z tym w ogóle Slingshockiem. Co ciekawe, nie ma tu w ogóle wyrzutni, ale to dobrze. Po co płacić za coś, czego nie będę używał? Jak zwykle te okropne tasiemki. Ups. A, udało się. Może skoro nie było tego wcześniej u mnie na kanale, to zaczniemy sobie od wyjaśnienia, czym jest linia Slingshock. Chodzi zasadniczo jedynie o pasujące do aren mody, mody naszych tipów, czyli takie właśnie wysuwanie ich spodu. Nie jest to takie proste. Dzięki czemu są one bardzo agresywne. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo szeroki flat, a w normalnej wersji mamy taki wąski flat. Także raczej nic aż tak ciekawego. Zresztą zobaczcie na to, no Bey tak by szalał po arenie, że jest to absolutnie E, niemożliwe, aby e, dawało to coś w walce. Myślę, że myślę, że prędzej jakiś self-K O, coś w tym stylu. Także no omówmy sobie po prostu beje. Zaczniemy od Fafnira, jako że mamy porównanie. Przede wszystkim w tym ruchomym elemencie. Na szczęście w wersji Hasbro również jest ruchomy. Także to na plus. Natomiast no Hasbro znowu się nie postarało, tak? Po pierwsze, no jeszcze można wybaczyć, tak, zmianę kolorów z tego przezroczystego pomarańczowego na niebieski. Okej, co się komu podoba, tak? Ale po pierwsze, jak zwykle nie jest to metal, jest to pomalowany plastik. Już w wersji Takary przykro mi było, że to nie jest metalowe, no ale tutaj mamy przynajmniej trochę metalu, tak? Natomiast tutaj wszystko jest plastikowe. Jedyny, <laughs> jedyny metal, jaki uświadczymy, to tutaj na śrubach. Eee, Weight disc jest mniej więcej taki sam. No tutaj oczywiście mam tego frame'a, ale on był kupowany oddzielnie, także na niego nie patrzymy. No i drugi mega błąd. Mimo że się to rusza, to jest to plastik, tak. W wersji Fafnirowej mamy gumę. Przepraszam, w wersji Fafnira od Takary mamy gumę, natomiast przy Hasbro miałem nadzieję, że właśnie całe to będzie gumowe, jeszcze więcej gumy, ale nie. Zrezygnowali z tego, czym, czym właśnie się charakteryzuje Fafnir, czyli z gumy, no moim zdaniem całkiem bez sensu. Ech, no tutaj przezroczysty kolor, znaczy tutaj przezroczysty kolor, tu nieprzezroczysty, no można powiedzieć, że co kto lubi, no ale no nie mówcie mi, że wolecie plastik od gumy. Przecież to jest podstawowa cecha Fafnira wszelkiego. Także no jestem na nie. Jestem na nie. Eee, no tutaj wersja Slingshock, tak, eee, ale mniej więcej podobna edycja. Eee, z tym, że tutaj ten mechanizm chodzi bardzo lekko, a tutaj trzeba włożyć naprawdę sporo siły i nie wiem, eee, czy Bey jest na tyle ciężki, aby to w ogóle działało. No ale mimo, że to zostawili i dodali jeszcze wersję Slingshock, nie zmieniając za bardzo właśnie wszystkiego, tylko tyle, że no niestety sprężyna jest cięższa. Natomiast co chodzi o nowego Beya, nasz Rudr R cztery wygląda naprawdę fajnie. E, nie ma żadnych modów, oprócz właśnie wspomnianego Slingshocka, e, ale wygląda naprawdę fajnie. E, przypomina nieco Bakushin Ashurę, ale jest to taki raczej archer, powiedzmy. E, właśnie zamiast mieczy posiada strzały, które są naprawdę fajne.
E, malowanie jest bardzo dobre. Nie spodziewałem się tego po Hasbro. Elementy są nieprzezroczyste, jeżeli chodzi o, e, o to, co widzicie, ten niebieski spód. Natomiast jeżeli chodzi o żółty kolorek, no to mamy taką półprzezroczystą poświatę, dzięki czemu mieni się ona czasem na taki lekko zielony kolor. Moim zdaniem wygląda to super. E, także design Beya jest moim zdaniem rewelacyjny. Bardzo fajnie, że, że te strzały są pomalowane, mają nawet niebieski element. E, tutaj twarz ma takie niebiesko-czerwone elementy, oprócz tego srebra. Także jest naprawdę sporo kolorów. Hasbro przyłożyło się do tego Beya, nie powiem. Wygląda to rewelacyjnie. E, może właśnie disk i ten slingshock e, nie są nie wiadomo jak e, ciekawe, ale jeżeli ten dysk wyszedłby nie przy serii Turbo, tylko przy pierwszej albo drugiej, moim zdaniem naprawdę niezła konkurencja dla Takary. Jeżeli znajdę jeszcze jakiś dysk, który nie wyszedł w wersji takarowej, to na pewno go kupię, bo po tym, co tu widzicie, naprawdę jestem mile zaskoczony, że Hasbro potrafi robić fajne dyski. No tym bardziej, że byłem zawiedziony ich wcześniejszymi pomysłami typu Bay Wheels czy, czy Bay Warriors. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Polecam ten dwupak ze względu na tego Beya, ze względu na Fafnira już niekoniecznie. Także jeżeli macie sporo dysków, to myślę, że to ciekawy okaz do kolekcji. Jeżeli dopiero zaczynacie, no to raczej możecie sobie odpuścić. To by było na tyle, jeżeli chodzi o do ten unboxing i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.